Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem chciałbym Wam przedstawić dość niestandardową książkę. Być może jest to jedyna książka na rynku polskim dotykająca takiej tematyki w taki sposób. Patożycie z notatnika kuratora sądowego, napisaną przez Piotra Matysiaka, a wydaną i dostarczoną do mnie dzięki uprzejmości wydawnictwa RM. Zapraszam. Witam Was w kolejnym sobotnim filmiku. Tym razem jest to sobotni sponsorowany filmik. Nie pamiętam już który, siódmy albo ósmy prawdopodobnie. I jak zawsze chciałbym Was zabrać w podróż po tej książce poprzez standardowe trzy rozdziały naszego spotkania. W pierwszym opowiem, o czym jest ta książka. W drugim podrzucę Wam parę cytatów, które mam już tutaj zaznaczone. A w trzecim dam swoją opinię na ten temat. O czym jest ta książka? Podtytuł, czyli z notatnika kuratora sądowego, może Wam de facto wszystko powiedzieć i de facto, ponownie de facto mówię, nasz autor ma, z tego co rozumiem, kilkadziesiąt czy kilkanaście lat pracy jako kurator sądowy. On już wiele widział i po ilości przekleństw i po tym, jak bardzo go jego podopieczni wkurzają i jak tam właśnie często opowiada o nich z cynizmem, to można dojść do wniosku, że on tej roboty ma dość. Kurator sądowy, z tego co zrozumiałem, to najczęściej zajmuje się tym, że ma pod swoją kuratelą jakieś rodziny wywodzące się z nizin społecznych i przychodzi do nich co jakiś czas, jak się okazuje, często też w weekendy, często też poza godzinami 8-16, gdyż Jego czas pracy jest nienormowany i często nie dostaje nic za te nadgodziny. No i decyduje, czy dana rodzina jest w stanie się zajmować dzieckiem. Stara się ją oczywiście wyciągać z tej patologii, ale różnie z tym bywa. Często też odbiera dzieci. Widać, że autor jest bardzo, że mu w tych wszystkich po prostu sytuacjach jest bardzo wrażliwy na krzywdę dzieci i mu w tych wszystkich sytuacjach najbardziej szkoda dzieci. I oprócz tego zdarza się, że jak są rozwody, to kurator po prostu musi na przykład chodzić z ojcem albo matką, jak wychodzi ich kolej zajmowania się dzieckiem. No i myślę, że zasadniczo to są tego typu zadania, które on ma. Wydaje mi się, że większość opowiadań dzieje się tutaj w mniejszych miejscowościach. Można tutaj dostrzec właśnie wiele jakichś bezsensownych spraw. Bardzo, bardzo dużo jest gorzkich opowiadań na bezsensowną papierologię albo lekceważenie jego pracy. Zasadniczo jest to dość przykre spojrzenie. Książka sama w sobie ma tam 220 stron i jest bodajże 20 różnymi opowiadaniami, takimi literatura faktu, trochę reportaż, ale fabularyzowany, ciężko w sumie to jakoś zakwalifikować. No jest to seria wydawnictwa RM bez fikcji, w ramach której właśnie są tego typu reportaże. Ja pochłonąłem tę książkę błyskawicznie, żeby dać wam jakiś przedsmak tego, w co byście się wpakowali. Podrzucę wam trochę cytatów. Ostrzegam, że niektóre są długie i postaram się jakoś te przekleństwa też wyciszać, powiedzmy, samemu. No dobra, ale wystarczy pojękiwań na samochód, bo zgubiłem wątek, a leśno-asfaltowa droga się kończy. I oto dojeżdżam do pewnego budynku, który co prawda lata świetności ma za sobą, ale wciąż przypomina stary dworek. Po wojnie władza dumnie zlikwidowała dworki i pałacyki, przerabiając je na mieszkania dla pracowników PGR-u. Gdy system upadł, gminy zrobiły w nich mieszkania socjalne i eksmitowały do takich odludnych miejsc rodziny z dziećmi, które miały zadłużenie za mieszkanie w mieście.
i które niekoniecznie nadawały się do życia w miastowym społeczeństwie. Byli to głównie pijacy, lecz także matki z dziećmi, które ze względu na bezradność lub niepełnosprawność intelektualną nie umiały się dobrze zająć sprawami urzędowymi. No i taka patologia. No właśnie, używam słówka patologia, a mówimy dysfunkcja. Ha, no właśnie. Na uczelniach profesorowie grzmią. Nie mówmy patologia. To negatywne określenie uwłaczające godności ludzkiej. Kto tak powie, ma pałę w indeksie. A na policji w każdej komendzie jest komórka lub referat mający nazwę, uwaga, Zespół do Spraw Nieletnich i Patologii. Śmieszny jest ten kraj, taki dwulicowy. Po co zatem czepiać się tej patologii? Niech sobie będzie. Powiedział nasz autor i myślę, że był to jeden z nielicznych passusów, kiedy nie było za dużo przekleństw, bo wydaje mi się, że tak w środku książki zbliżało się to wszystko do punktu krytycznego. Kolejny cytat. Zbliżają się święta. Znów wiele mamusiek, a czasami i tatusiów w pijackim zwidzie przypomni sobie, że w różnych bidulach, pogotowiach rodzinnych, rodzinach zastępczych ma swoje dzieci. I w swych serduszkach, mając swe ukochane pociechy, zacznie składać do sądu wnioski o urlopowanie na święta. Tylko na święta, bo przecież wygodnie tak chlać bez żadnych zobowiązań. Często jadę sprawdzić, czy rzeczywiście mają do tego odpowiednie warunki i zdarza się, że zastaję obrazek jak ten. Co dalej? No i już zaczynają się właśnie rozkręcać przekleństwa. Pijackie geny krążą w ich krwi, wypełniając każdą komórkę ich przegranego na starcie życia. Są efektem pijackiej libacji, zrobione z czystej alkoholowej przyjemności, gdzieś na obskurnej, zaszczanej melinie, z lumpem, który w pijackiej ekstazie współżył z ich matką. Okiełznuje ich farmakologia, psychiatryczny szpital dziecięcy, potem przyjmowanie leków, psychotropy i inne świństwo, które mają ułatwić im podporządkowanie się wychowawcom w bidulu. To przez nich wychowawca po całym dniu ma ochotę zabić każde inne dziecko, które tylko krzywo się spojrzy. Absorbują i denerwują. Zdegenerowany genotyp każdego dnia nie daje o sobie zapomnieć, wyciągając swój wir debilizmu i umysłowej degrengolady tych, dla których jest jeszcze cień szansy. Więc również dzieci niepełnosprawne mają pewne, że tak powiem, problemy i bardzo wkurzają naszego autora. Tutaj z kolei jest jedno takie trochę dłuższe opowiadanie. Nie, w sumie nie takie długie, kilkustronicowe, ale końcówka jest dość mocna. Oczywiście nie będzie tu żaden, może będzie lekki spoiler, więc jak ktoś chce, niech przesunie te 30 sekund, czy tam mniej. Zdzichu nie dożył sprawy sądowej. Powiesił się. No i myślę, że to mocno zarezonuje, jeżeli ktoś z Was posłucha sobie tego fragmentu. Tutaj generalnie też bardzo ciężki fragment, w którym jest pokazany trzylatek, który pod wpływem głodu został bardzo, bardzo się cofnął w rozwoju, czy tam zapauzował w rozwoju. I cytat. Zostałem zaprowadzony do pokoju, w którym w wózku dla niemowlaków, tak, kurwa, w wózku, trzy wykrzykniki, z podkulonymi nogami spał trzylatek, trzy wykrzykniki. Trzylatek bardzo chudy z zawiniętym pampersem na wątłej dupci. Nie powiem, wkur mnie to niemiłosiernie i najnormalniej w świecie zacząłem je tych patoli, bo przecież takie dziecko powinno mieć łóżko i tym podobne sprawy. Finał tego był taki, że zaczęli się tłumaczyć, że oni tylko usypiają w wózku, a dziecko śpi na tapczanie. W domu był tylko jeden tapczan, więc kolejna wątpliwość, jak oni we trójkę się na nim mieszczą. Wtedy to pan Menel rzekł do mnie, bo ja to śpię na fotelu, a żona z dzieckiem. Co dziecko jadło na obiad? To jest tam dalszy cytat. Pytam już podniesionym głosem. Zupę, odpowiada matka. To gdzie ta zupa? Gdzie nagotowana? Zupkę chińską uściśla, a mi witki opadają. Więc kurator ma ciężkie życie, musi się napatrzyć na wiele, nawąchać wiele, że tak powiem, bo tam głównie śmierdzi. Tym razem o narkotykach. Kryształki mefedronu to coś, co zrewolucjonizowało polską wieś. Stało się polepszaczem humoru i uczyniło świat znośniejszym. Młodzi, ale także starzy potomkowie PGR-owskiego chłopa pańszczyźnianego, skupieni i stłamszeni w okrutnych blokach, gdzie jedna połowa mieszkańców wciąż pod sklepem napierdala w gardło tanie jabole, a druga myśli, jak tu skombinować kolejny zasiłek, bo 500 plus bachory przeżerają, znaleźli sposób na nudne popołudnia w swoich małych społeczeństwach. Bo polska wieś także pod tym względem podlega przeobrażeniom. Narkotyki to nie tylko domena klubów dużych miast czy dzielnic robotniczych, gdzie Seba z Karyną urządzają pod klatką urzędują pod klatką schodową. To także wciąganie mewki na wiejskim przystanku czy kartoflisku, które kiedyś było boiskiem sportowym, a dziś służy kretom do rycia podziemnych korytarzy i władzom gminy do organizacji dożynek raz na 10 lat, podczas których legalnie w rytm muzyki podrzędnego zespołu disco polowego można się urżnąć jak świnia i jeszcze dostać pochwałę za dobrą zabawę na koszt wójta i całej gminy. I obiecuję już ostatnie dwa cytaty, żeby was nie zanudzić. Teraz mówi on o tym, że w przeszłości kurator w latach 90. był pewnym wyróżnieniem, była to dobra robota, a teraz już nie za bardzo. Teraz 30 wywiadów na jednego kuratora to standard, 20 nadzorów osobistych, kontrola nieletnich na pracach społecznych, udział kuratora przy kontaktach także w soboty i niedzielę, udział we wszelkiej maści zespołach dotyczących przemocy w rodzinie, mnóstwo dodatkowych wywiadów rozwodowych. A do tego wszystkiego, jeśli mieszkasz na terenach wiejskich, musisz używać własnego samochodu, za co nikt ci nie płaci ekstra. Jak tu się nie wypalić zawodowo? I ostatni cytat z jednego z ostatnich rozdziałów, który składa się z paru scen. Scena druga. Ma pan symptomy wypalenia zawodowego. Mogę panu przepisać jakiś lek. No i przydałby się panu dłuższy urlop. Tyle jeśli chodzi o wszystkie cytaty. Tak jak mówiłem, czyta się to naprawdę dobrze. Autor, tak jak mówił w sumie w książce, musiał przez całe życie nauczyć się bardzo dobrego wodolejstwa, bo tego wymagały notatki, które musiał wrzucać czy do akt, czy do sądu i musiał je dostarczać tam zarówno raz na tydzień, raz na miesiąc, raz na 2 tygodnie, więc miał tego masę. I przez to, że nauczył się tak lać wodę, to nauczył się też bardzo dobrze pisać, więc liczę, że nie była to zasługa tam korekty i zespołu wydawnictwa RM, tylko że po prostu autor ma takie pióro. Tak więc no, czytało się to świetnie. Ja jestem bardzo na tak. Więcej tego typu reportaży. Z mojej strony ocena, mimo tego właśnie bardzo patologicznego języka i tego, że czasem no po prostu się to ciężko czytało, bo smutne było to, że w sumie Policja i kurator na przykład traktowali tych ludzi jak podludzi. Ta patologia traktowała swoje dzieci też paskudnie. W ogóle myślę, że najlepszy rozdział to bodajże gdzie to jest? Nie doprowadzę. Poniatowscy, o. Nie zauważyłem. <clears throat> Tak, Poniatowscy, myślę, że jest to najlepszy rozdział. Mają bodajże 40 ponad stron. Gorąco go polecam. No i dla mnie cała ta książka to solidne 9/10. Polecam gorąco. Zachęcam do wejścia na stronę rm.com.pl, gdzie możecie ją zakupić, albo pewnie w jakiejś taniej książce, Świecie Książki czy w Empiku. I to wszystko. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia za tydzień. Cześć! I to wszystko, drodzy widzowie. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania tego, jak również przeszłych i przyszłych filmów. Dobra, no i to wszystko. Dzięki, cześć, miłego weekendu.